Czy wy uważacie nas za idiotów? Już większych idiotów od tych, którzy tam klaszczą cały czas, to nie ma jak wy jesteście. Każdy człowiek ma coś za uszami. Ale największym bólem to jest dla tych, gdzie mówię o prawdzie. To ich boli. Gdyby mogli, to by mnie kupili. Już jedna organizacja chciała mnie kupić, co pokazałem. Nie dałem się przekupić za łapówkę, bo to łapówka dla mnie jest. Prezydent łapówek nie bierze i nigdy nikomu nie daje. Jest jeszcze taki wymiar sprawiedliwości jak sąd w Kaliszu. No, to tam się dzieją rzeczy. Się zastanawiam, bo do mnie to spływa. Dlaczego pan minister Bodnar nie zainteresuje się bardzo istotnymi sprawami, ale to nie tylko tam, bo w wielu, wielu innych sądach. Proszę Państwa, nadciągają czarne chmury, tak jak w tym serialu polskim. Ale te, które teraz nadciągną nad Polskę, to będzie tragedia. To będzie tragedia. I to, co powiedziałem, Gesara zawita i bardzo dobrze. Białe kapelusze również. I to być może pomoże nam we wszystkim. A w tym miesiącu Państwo zobaczycie, że będą bardzo duże zmiany i nie wiadomo, co będzie w maju. W maju jest konstytucja majowa, prawda? Tam są współautorami Potoccy, między innymi. Ale to nie chcę tutaj się wypowiadać o przodkach, bo akurat ja jestem z linii innej, Seweryna Potockiego. O tym już mówiłem. Jakiś tam pan Jan z Irlandii, niech on sobie szczeka. Ja bym, jak nie ma pieniędzy na marynarkę, na fryzjera, to ja mu dam. Niech napisze do mnie, to ja mu dam. Bo wstyd mi za tego człowieka. On jest identycznie podobny jak mój brat. Kropka w kropkę. Gdyby się ich dwóch postawiło, to bliźniacy.
Tak, szanowni państwo. Ale sobie porównajcie zdjęcie Stanisława Kostki Potockiego i moje. Zobaczycie podobiznę. Żaden z Potockich nie ma takiej podobizny. To jest nieważne dla mnie. To jest nieważne. To jest absolutnie nieważne. Jestem Polakiem. Wiele czasu nam nie zostało. To są może miesiące. Może miesiące. Zobaczycie, jakie będą restrykcje. Większe aniżeli Zielony Ład. Pani Urszula podjęła tą decyzję, a Donald podpisał tą... Za dużo mówię. Dziękuję Państwu za uwagę. Pamiętajcie, nowa seria dowodów, które wychodzą i metryk, to jest wasz jedyny ratunek. Jedyny. Jeszcze jedno. Będziemy rejestrować firmy. Tak w Polsce. Będziemy je rejestrować. Spółki. W oparciu o prawo II Rzeczypospolitej Polskiej. I proszę mi wierzyć, nie będzie tam VAT-u, nie będzie akcyzy w takich kwotach, jakie są. Polska płaci największy VAT i akcyzę z całego świata, bo to jest państwo, które należy wybić, wymordować finansowo. Zabezpieczajcie siebie. Jeżeli nie siebie, to dzieci chociaż. Dziękuję Państwu za uwagę. Miłego dnia życzę i przepraszam, jeżeli się unosiłem. Ale jak czytam dokumenty, to szlag mnie trafia, że naród polski jest takim głupim narodem. Dziękuję Państwu za uwagę. Ogarnijcie się i ratujcie to, co możecie uratować.